Cześć, zajmiemy się wyciąganiem niewymierności z mianownika. Tutaj mamy taki ułamek 1 podzielone przez pierwiastek z 2. Ja sobie to przepiszę na potrzeby obliczeń. I teraz tak, słuchajcie, co by się stało, gdybyśmy pomnożyli to razy 1? Jak mnożymy razy 1, to się nic nie dzieje, bo ta liczba jest nadal tą samą liczbą, bo cokolwiek pomnożone przez 1 jest nadal tym samym. Ale co byście powiedzieli, jakbym to pomnożył na przykład przez 2 drugie? W sumie nic by się nie stało. Stałoby się de facto to samo, co poprzednio. Dwójki by się ewentualnie skróciły, byśmy mieli tę samą liczbę. Zmierzam do tego, że nie zmieniam tej liczby, którą teraz omawiamy. Mnożąc ją razy 1, ona cały czas pozostaje taka sama, ale tę jedynkę możemy napisać inaczej, na przykład właśnie tak, jako pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2. I teraz, uważajcie, nie skracamy tego. Wymnóżcie liczniki, wymnóżcie mianowniki. Co wyjdzie? Wyjdzie pierwiastek z 2 u góry, bo to jest 1 razy pierwiastek z 2, a na dole wyjdzie pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli pierwiastek z 4, a pierwiastek z 4 wiemy, że to 2.